Dzisiaj, jak widzicie po tytule, będę robiła moją najbardziej ulubioną piosenkarkę, czyli Katy Perry. Naprawdę ją uwielbiam, zwłaszcza jej piosenkę Dark Horse. Pewnie wiecie dlaczego, jeżeli oglądacie mój drugi kanał o koniach. Ale ogólnie bardzo, bardzo, bardzo lubię jej piosenki i ogólnie ją samą, także dzisiaj będę ją tworzyć i postaram się też otworzyć kilka jej stylizacji. I zanim zobaczycie cały proces tworzenia jej na przyspieszeniu, to na samym początku razem z wami zrobię jej historię. Bo jak pewnie wiecie, w The Sims 4 jest opcja historii i chciałabym zrobić tak, że właśnie ona będzie miała rozwiniętą bardzo dobrze umiejętność śpiewania. No i tam jeszcze może jakieś inne cechy się trafią fajne, także zaczynamy robić jej historię. Cześć, chcesz stworzyć dla mnie historię? Zacznijmy od zabawnego testu. Po jego zakończeniu możesz dostosować mój wygląd. Okej. Zacznijmy od najprostszego pytania. W jakim wieku jestem? Myślę, że dam młody dorosły. Myślę, że dam dorosły. Najprzyjemniejsze w posiadaniu zwierzaka jest uczenie go sztuczek, słuchanie jego mruczenia, to, że można stworzyć mu dom na zawsze. Wiem, że Katy Perry lubi zwierzęta, więc myślę, że znaczę to ostatnie. Światu grozi niebezpieczeństwo. Światu grozi niebezpieczeństwo. Co robię? Działam pod przykrywką, zarabiam na relakach innych. To ja jestem tym niebezpieczeństwem. Nie, myślę, że jakieś inne pytanie. Jaki jest najlepszy sposób na świętowanie rodzinnego zjazdu? Objadanie się potrawami przygotowanymi przez babcię, robienie rodzinnych zdjęć, unikanie szalonego wujka. Robienie zdjęć. Podczas barowego wieczorku amatorów przy mikrofonie będę opowiadać moje najlepsze dowcipy, odstawiać komedię slapstickową, popisywać się talentem muzycznym. Popisywać się talentem muzycznym. To sądzę o miłości. Chcę wiedzieć, że gdy ją poczuję, wierzę w miłość od pierwszego wejrzenia, wolę się nie angażować. Myślę, że Katy Perry może wierzyć w miłość od pierwszego wejrzenia. Jaki rodzaj muzyki jest najlepszy do tańczenia? Energiczne, skoczne kawałki, muzyka stworzona przeze mnie, wolne, romantyczne rytmy.
Muzyka stworzona przez Katy Perry oczywiście. Pora wybrać się do klubu i przetańczyć całą noc, wypytać DJ-a o co tylko się da, spędzić czas z przyjaciółmi. Myślę, że spędzić czas z przyjaciółmi. W jakiej grupie byłoby mi najlepiej? Takiej, która działa na korzyść społeczeństwa, złożonej ze mnie i moich wymyślonych przyjaciół, takiej, w której ja rządzę, a inni słuchają. Działa na korzyść społeczeństwa. Tak. Znajdę bezpańską kanapkę, co robię? Zjadam ją, kładę ją w odpowiednie miejsce, zostawiam ją. Zostawiam. Moi ulubieni ludzie są dobrzy, interesujący psami. Są dobrzy. Uwielbiam czasem skoczyć do parku, żeby pobyć na świeżym powietrzu, pobiegać, pogłaskać wszystkie psy. Pobyć na świeżym powietrzu. Okej. Hej, miło mi cię poznać. Śmiało wybierz dla mnie płeć, wygląd i ubranie. Tylko nie zapomnij nadać mi imienia. Oczywiście. Więc wyszło nam, że jej aspiracja to pokrewna dusza. Cechy to dobra, znawca sztuki i uwielbia naturę. Myślę, że fajnie nam to wyszło. Kariera artystka sceniczna, po prostu idealnie. Umiejętności to charyzma, granie na gitarze, a początkowe środki są standardowe. Czyli na razie będzie żyła skromnie, ale ogólnie myślę, że ta historia do niej pasuje. Więc teraz jeszcze z wami dam jej oczywiście imię Katy Perry. I jeszcze bym wybrała jej chód i głos. Chód może kobiecy, a głos niech będzie taki melodyjny bardziej, żeby miała taki fajny głosik, też śpiewający. No, także to tyle, co chciałam z wami zrobić, a teraz całą resztę zobaczycie na przyspieszeniu.